Wprawdzie Acolyte debiutował na Disney Plus już ponad tydzień temu, pierwszymi dwoma odcinkami. Ja wolałem jednak odczekać, aż pojawi się na kanale odcinek trzeci, ten ponoć wyjątkowy, wnoszący duży powiew świeżości do tego uniwersum, a jednocześnie bardzo triggerujący tych, którzy go ponoć widzieli i którym on bardzo się nie podobał, ponieważ podważa podstawowe kanony Gwiezdnych Wojen. Jak to było naprawdę? Pogadamy już nie o oczekiwaniach i o wrażeniach związanych z tym, co ludzie myśleli, że otrzymają w Acolycie, ale o konkretach związanych z obejrzeniem przeze mnie pierwszych trzech odcinków. Zapraszam serdecznie na moje pierwsze wrażenia. Na początek tradycyjnie kilka słów wstępu, czyli będę starał się unikać spoilerów. Jeśli chodzi o całą serię Acolyte, to nie wiem, jak ją sobie podzielę, czy będziemy nagrywali kolejne pierwsze wrażenia co dwa, co trzy odcinki, a być może po tym materiale odczekam sobie już do końca. Zobaczymy, czy będzie coś wartościowego do omówienia. Jeżeli bowiem miałbym robić odcinki kolejne mówiące poszczególne fragmenty tego pierwszego sezonu serialu i nie mieć tam Wam tak naprawdę nic do powiedzenia lub ewentualnie się jedynie powtarzać, to nie ma to sensu. Na pewno na koniec dostaniecie recenzję, kiedy już cały serial zostanie nam zaprezentowany. A tymczasem pierwsze trzy odcinki. Wokół Acolyte'a generalnie było bardzo gorąco w internetach, że się tak wyrażę. Niefortunne, mówiąc delikatnie, wypowiedzi twórczyń i generalnie osób związanych z tą produkcją, czy to w różnego rodzaju wywiadach na żywo, czy też pisanych, generalnie nie tworzyły najlepszej atmosfery wobec tego najnowszego dzieła związanego z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Nie będę wchodził w szczegóły tego tematu. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tych kontrowersji i wątpliwości związanych z atmosferą wokół um, Acolyte'a, no to zapraszam na materiały na innych kanałach. Sam je kilka oglądałem, w związku z tym miałem pewne oczekiwania, ale też wydaje mi się, że udało mi się trochę mój umysł odseparować od tego wszystkiego, co słyszałem o atmosferze wokół Acolyte'a, a także od tych recenzji, które nie ukrywam czytałem, które z reguły recenzowały jedynie pierwsze dwa odcinki lub ewentualnie pierwsze cztery, bo taka, taki pakiet czteroodcinkowy dostępny był dla niektórych recenzentów prędzej. Wydaje mi się, że jednak udało mi się z dosyć pustą, nienastawioną, pozytywnie lub negatywnie głową podejść do oglądania tych trzech odcinków. No i jakie są te moje pierwsze wrażenia? Po pierwsze taka mała anegdota. E, nie tylko ja jestem w naszym domu fanem ogromnym Gwiezdnych Wojen, ale i Patrycja. I mniej więcej po drugiej minucie pierwszego odcinka Patrycja powiedziała: o mój Boże, nie chcę tego więcej oglądać, to nie jest dla mnie.
Czy to podsumowuje całe moje pierwsze wrażenia? I tak, i nie. Przejdźmy jednak do początku. Otóż Acolyte jest serialem, który znaleźć możecie na Disney plus. Zaskoczenie. Podejrzewam, że będzie miał osiem odcinków. Każdy odcinek trwa około trzydziestu pięciu do czterdziestu minut z napisami, więc nie są to zbyt długie odcinki. Co jednak niezwykle istotne moim zdaniem w odbiorze całości tego dzieła jest to, że po raz pierwszy otrzymujemy aktorską wersję historii, które dzieją się ponad sto lat temu od prequeli w okresie tak zwanej High Republic. Ten temat generalnie nie był dotychczas poruszany w filmach aktorskich na sto procent, nie wiem czy w jakimkolwiek filmie animowanym i raczej Disney koncentrował się w momencie, kiedy chciał opowiadać o High Republic, o tym okresie w historii tego uniwersum, na książkach i na komiksach. Ja tych książek nie czytałem, tych komiksów również nie czytałem, w związku z tym podchodziłem jakby do tego okresu czasowego, choć wiedziałem, że ma to być złoty wiek Republiki i zatem też złoty wiek zakonu Jedi i to w tym okresie ma dzieć się, mają dziać się wydarzenia związane z Acolyte'em, więc ja podchodziłem z pustym umysłem, bez żadnych oczekiwań i bez żadnego narzuconego mi obrazu, jak to High Republic ma wyglądać. I w związku z tym, nie mając jakby, nie mogąc posiłkować się moją wiedzą na temat tego, jak wygląda High Republic, która pochodziłaby z książek czy z komiksów, to muszę Wam powiedzieć, że jestem zaskoczony. I to nie jest zaskoczenie pozytywne. Ponieważ w moim właśnie takim odbiorze, osoby, które tych komiksów i książek nie czytała, twórcy w ogóle nie odrobili roboty domowej i nie zrozumieli, czym są prequele i o co chodziło w prequelach George'owi Lucasowi. Już tłumaczę. Otóż ja zawsze, wyciągając ten wniosek na podstawie wielokrotnego oglądania prequeli, choć nie jestem wielkim fanem, ale doceniam i szanuję, i na podstawie tego, co słyszałem, jak wypowiadał się sam George Lucas, kwintesencją upadku zakonu Jedi w prequelach i tego, że Jedi generalnie nie zorientowali się, że wokół nich budzi się moc Sithów i Palpatine tam imi miesza zakulisowo, ostatecznie doprowadzając do upadku zakonu Jedi, było to, że Palpatine'owi udało się wciągnąć swoimi zakulisowymi politycznymi intrygami zakon w struktury rządowe, że jest tako, zakon z, z czegoś zupełnie osobnego, niezależnego i nieinteresującego się polityką, dzięki Palpatine'owi stał się tak naprawdę narzędziem, bronią w ręku Republiki. Został uwikłany i wiązany w różnego rodzaju polityczne powiązania, zależności i wojny. W związku z tym przestał być obiektywny, stał się stroną konfliktów zbrojnych i w związku z tym stracił czujność, nie był w stanie zorientować się w natłoku różnych strasznych wydarzeń związanych z tą wojną domową, wojną secesyjną, że wokół rośnie, wokół gdzieś nich tuż pod bokiem rośnie zło. Dlatego jestem zszokowany tym, że w High Republic te powiązania pomiędzy zakonem Jedi a władzą republikańską i senatem są jeszcze większe. Tutaj jeszcze bardziej jest podkreślone to, że tak naprawdę zakon Jedi jest integralną częścią Republiki i to nie tylko na poziomie koncepcyjnym, że Republika jest dobra, a Jedi są dobrzy, więc wspierają Republikę, co już w ogóle kłóci się, ale że oni są niejako w strukturach Republiki, że chroni ich prawo Republiki, że prawo Republiki nadaje im specjalne przywileje i tak dalej. Zawsze wydawało mi się, że to był szczególny moment w historii Gwiezdnych Wojen stworzony przez Palpatine, szczególna sytuacja, a nie, że takie ścisłe połączenie zakonu Jedi z Republiką miało miejsce setki czy tysiące lat wcześniej, co kompletnie nie pasuje mi do etosu zakonu Jedi, który powinien być niezależny od jakichkolwiek struktur politycznych, który nie ma też interesu, by z jakimikolwiek strukturami politycznymi się łączyć, ponieważ struktury polityczne swego, samo, samego swojego założenia nie są dobre. One są subiektywne. One mogą być wykorzystane w dobrą lub złą stronę, jak Republika może być w dobrą stronę lub w złą stronę wykorzystana przez tych, którzy tą Republiką kierują, ale sama w sobie nie jest nacechowana ani negatywnie, ani pozytywnie, ani struktury rządowe i tak dalej. Jaki jest więc sens łączenia i silnego wejścia w niemalże symbiozę zakonu Jedi z strukturami Republiki, które nam się tu prezentuje w High Republic, że tak ponoć było? Jeszcze raz powtórzę się, nie wiem, jak to jest prezentowane w książkach i w komiksach, zatem, ale jednak wydaje mi się, że wiem, jaka była koncepcja Lucasa, że wcześniej tak nie było, że dopiero Palpatine do tego doprowadził, a to z kolei doprowadziło do upadku zakonu. W związku z tym to, co jest tutaj integralną częścią, czyli to, że tak naprawdę rycerze Jedi stanowią niejako prawo, są zbrojnym ramieniem Republiki, a z drugiej strony prawo Republiki ich chroni i nadaje nam specy- im specjalne prawa i przywileje, kompletnie kłóci się z moją i wydaje mi się nie tylko moją wizją tego, jak wyglądać powinien zakon Jedi. I to wrażenie będzie mi towarzyszyło przez, zakładam, cały serial, a na pewno silnie wpływa na to, jak odbieram te pierwsze dwa odcinki, ponieważ nieustannie no, zgrzyta mi, nieustannie jakby zjadę cytrynę. Takie mam wrażenie, kiedy widzę te kolejne elementy sugerujące, że właściwie rycerze Jedi to są przedstawiciele Republiki, że to są tak naprawdę urzędnicy, tyle, że posiadają moc, ale ich prerogatywy pochodzą nie z ich mm, subiektywnych, moralnych kompetencji, tylko z prawa z tego, że reprezentują Republikę. Dodatkowo nie jestem też wielkim fanem tych wszystkich zmian, które wprowadził Disney, jeśli chodzi o lore związany z kolejną ilością, ogromną ilością użytkowników mocy. Że nie mamy już tylko rycerzy Jedi, ale są jakieś wiedźmy, takie postacie, takie postacie, takie zakony, takie działania. Nie podoba mi się to, co z mocą zrobił Dave Filoni w swoich filmach aktorskich i wcześniej w animowanych Wojnach Klonów bodajże i w Rebelsach, kiedy powstały w jego koncepcji jakieś trzy wielkie mityczne półboskie istoty, które reprezentują moc. Ojciec, matka i chyba jeszcze syn i córka, jeśli dobrze pamiętam. To nieustannie przewija się w Ahsoce, chociażby mamy tego elementy, ale w Rebelsach też to mieliśmy. Nie podoba mi się to. Dla mnie to kompletnie wypacza tą prostą, ale przemawiającą do mnie koncepcję mocy, którą dostaliśmy od George'a Lucasa. A tutaj, szczególnie w tym wyjątkowym trzecim odcinku, który tak przez wielu był oczekiwany, No to, to bezpośrednio niejako się do tego odnosi. I w związku z tym ja nie rozumiem koncepcji wiedźm, które, o ile dobrze się orientuję, pojawiły się po raz pierwszy już w Wojnach Klonów, w tym serialu animowanym. I tam były mocno prezentowane różne postacie z tego, nazwijmy to, zakonu, plemienia, rodziny wiedźm, były, pełniły nawet całkiem spore role w uniwersum Gwiezdnych Wojen od czasu, kiedy jakby te animowane najpierw przez Disneya były prowadzone, pokazywane. W związku z tym tutaj otrzymaliśmy w tej trzeciej części praktycznie tylko i wyłącznie wizję pewnych wydarzeń sprzed szesnastu lat, koncentrującą się de facto na jakimś tam odłamie wiedźm. I ja nie mam poczucia jakiejkolwiek więzi z tą grupą. Sugeruje mi się tutaj i zakładam, że taka będzie koncepcja tego serialu. Będzie nam pokazywała, że Jedi wcale nie są dobrzy i że bardzo często mm, jakby gubią się w poszukiwaniu tej swojej moralności i narzucaniu tej swojej moralności całego uniwersum, że wiedźmy też są dobre, że wiedźmy też mogą być, że musimy im współczuć, że o, czasami, a właściwie często, pewnie w tym serialu głównie Jedi mają klapki na oczach i czynią zło pod płaszczykiem dobrych założeń. I ja nie czuję tej jakiejkolwiek więzi z tymi wiedźmami, którym pewnie powinienem współczuć. I zakładam, że historia tak zostanie poprowadzona dalej, że okaże się, że te wiedźmy były biedne i pokrzywdzone, tak są przynajmniej prezentowane tutaj w trzecim odcinku, a ci Jedi'e, co jeszcze nie jest pokazane, ale jestem przekonany, że w efekcie się tak okaże, że to ci Jedi'e są źli w całej tej historii, a przynajmniej byli źli, a teraz próbują to odpokutować. Śmiesznym elementem w ogóle, słuchajcie, jest zapis na Disneyu, kiedy włącza się Akolita i tam widzicie takie kategoryzacje tego, do jakich gatunków można przypisać dane dzieło. I, i Akolita Disney Plus podpisał pod S F, co jest kuriozum, bo to nigdy nie było, tam nie ma nauki w Gwiezdnych Wojnach, każdy wam to powie. To jest fantastyka i jeśli już wprawdzie w enturażu kosmicznym, ale bardziej jest to fantasy niż, niż science. Ale jeszcze ciekawszy jest podpis, że jest to detektywistyczny serial. Od razu was uprzedzam, ten serial nie tyle, że szybko kończy z wątkiem detektywistycznym, bo to wiele osób, które oglądały tylko pierwsze dwa odcinki, podkreślały, że wątek detektywistyczny jest szybko rozwiązany, ale to praktycznie nie ma wątku detektywistycznego ani przez moment. Tajemnica, która teoretycznie jest tam przedstawiona w pierwszym odcinku, jest rozwiązana w pięć minut, dosłownie w pięć minut, a tak naprawdę przeciąga się ją, to rozwiązanie i unaocz-, unaocznia to rozwiązanie nam, widzom, chyba do drugiego odcinka, jeśli dobrze pamiętam, czy końcówki pierwszego, tylko dlatego, że mamy tutaj debilne postacie. No niestety muszę przyznać, że o ile postać mistrza Sola, to jest aktor, którego lubię, koreański aktor, i on tutaj dobrze gra i to jest dobra, ciekawa postać, ale poza tym wszystko to są debile i debilki, z całym szacunkiem. Ale naprawdę tutaj troszkę ogarnięcia i ten wątek detektywistyczny, jak ktoś słusznie zauważył w swoim filmiku recenzującym pierwsze dwie części, można by rozwiązać od tak. Otóż yy, jedna z podejrzanych po prostu wystarczyło przeczytać jej myśli. Co Jedi robią w tym serialu z innymi postaciami? Robią bezproblemowo. Ale tej głównej oskarżonej, która broni się i twierdzi, że nie było tak, jak się oskarża, że było, yy, to wystarczyło przeczytać jej umysł, sprawa załatwiona. Nie, nikt na to nie wpada. Będziemy prowadzić śledztwo, żeby ją ewentualnie skazać lub udowodnić jej niewinność. I takich wątków tak naiwnie, fabularnie poprowadzonych niestety jest tu mnóstwo. E, wątek kolejnych ataków na kolejnych mistrzów Jedi, ponieważ no nie chcę wam tu dużo spoilerować, choć jeśli widzieliście trailery, to mniej więcej wiecie, o co chodzi. E, mamy tu wątek atak ataków pewnej tajemniczej postaci na e, rycerzy Jedi, na konkretnych mistrzów Jedi e, i atak na pewnego mistrza, który zamknięty jest podczas medytowania, on medytuje dziesięć lat w pewnej takiej, powiedzmy, kopule niewrażliwości, nie można go dotknąć i tak dalej. I rozwiązanie tego wątku jest po prostu kretyńskie. Zważywszy, że pięć minut wcześniej nasza zła główna bohaterka rozmawia ze swoim pomocnikiem i ten pomocnik na koniec mówi, tylko nie wolno ci zostawiać żadnych śladów naszej zbrodni. Po czym nasza główna bohaterka zostawia po prostu w pustym pomieszczeniu, nie mogła zapomnieć, nie spieszyła się strasznie, pustą fiolkę. Dzięki tej fiolce zaś nasi bohaterowie zrobią A, B, C, D i ją ostatecznie dogonią. Wystarczyło tej fiolki nie zostawiać. Przyczyna zostawienia tej fiolki jest zerowa. Właściwie jedyną przyczyną jest chyba tylko to, że to pasowało do fabuły, bo tam dalej musicie się spotkać. Teraz jak was tutaj połączyć? No to niech ona zostawi fiolkę. To sensu nie ma, logiki w tym żadnej, ale scenariusz tak był napisany, więc tak to trzeba tutaj rozwiązać. Takich kuriozalnych i zaprzeczających logice scen jest więcej, jak chyba scena innego mistrza Jedi, który kompletnie nie zachowuje się jak mistrz Jedi, raczej jak paladyn z D and D to lawful good, ale niech będzie, osobowości mogą być różne, który stoi na balkonie i obserwuje z balkonu walkę dziejącą się na dole w odległości sześciu może metrów maksymalnie za pomocą lornetki na przybliżeniu. Och ludzie, kto wam pisał tą fabułę? Czy nawet oglądając potem w montażu to, to nie bolały was oczy i mózg was nie świerzbił z głupoty, co, co oglądacie? To jest po prostu przerażające, że każdym kolejnym dziełem gwiezdnowojnowym, ale nie tylko, tym popkulturowym, człowiek łapie się za głowę, jak kretyńskie, jak debilne są rozwiązania fabularne, których poprawienie wymagałoby przemyślenia czegoś przez pięć minut i poprawy czegoś przez minutę, napisania czegoś od nowa, nawet nie dużej ilości kręcenia. To są zerokosztowe wymagania, by coś nie raziło w oczy swoją głupotą. Tymczasem tego jest mnóstwo. Z drugiej jednak strony, to nie jest tak, że ten serial tylko na tym stoi. Fabularnie jest na razie mocno przewidywalny, miałki, główna bohaterka. Wydaje mi się, że już wiem, jak się ten serial zakończy, co jest wielką tajem-, co jest główną tajemnicą. Oczywiście czymś mogą mnie twórcy zaskoczyć. Mamy tutaj, co też może być dla kogoś dziwne i nietypowe, ponieważ mamy tutaj mistrza Jedi Łukiego i niektórzy twierdzą, że to jest niezgodne z kanonem. Inni wskazują przecież, że już mistrze Jedi Łuki byli. Ja się na tym nie koncentruję, dla mnie to jest drugorzędna sprawa, natomiast wam powiem, on wygląda mało na Łukiego. On się brzmi jak Łuki, ale jak się porusza, szczególnie w dalszej perspektywie, to ja tam nie widzę Łukiego, ja tam widzę człowieka. To jest oczywiście czysto subiektywne odczucie. Plusy, bo to nie jest tak, że ten serial to są same minusy. Póki co w tych trzech odcinkach. Sceny walki. Nie rozumiem kompletnie koncepcji umiejętności wszystkich użytkowników mocy, bo nie tylko mistrzów Jedi, walki, mm, sztuką walki, tak? Sztukami walki, czyli umiejętność sztuk walki. Czy to karate, kung fu, nie wiem jaki to jest styl, może to jest mieszanka styli. Nieistotne. Każdy dotychczas spotkany przez nas użytkownik mocy to potrafi. Dlaczego? Okej. Jaki to ma sens, że Jedi uczą się i dlaczego potem w historii to zagubili tą zdolność, bo wiemy, że przyszli Jedi z głównego kanonu z dziewięciu mm, części filmu nie umieją kung fu w uproszczeniu, więc dlaczego tamci umieli i kiedy ta wiedza została zakupiona i dlaczego? Ale z drugiej strony to naprawdę dobrze wygląda. I te sceny walki, choć dla mnie sensu nie mają, że zostały tak, a nie wykonane, to rzeczywiście jest to dobrze muzycznie podbudowane. Od razu się zresztą załapałem, że, złapałem, że podkład dźwiękowy pod sceny walki pochodzi prosto z filmów yy, kopanych. Do, z filmów, gdzie sztuki walki, gdzie walka wręcz jest głównym tematem, choćby z filmu Jackie Chana, takie erotyczne, wiecie, takie bębenki tu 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 tu. Sami zobaczycie i zorientujecie się, o co chodzi i to działa. No kurczę, działa. To się przyjemnie ogląda i te sceny walki, choćby ta najbardziej znana, bo jeszcze z trailerów, walka z Trinity, czyli z naszą, e, naszą aktorką, która gra Trinity, e, przepraszam za imię i nazwiska, w tej chwili nie pamiętam. Oczywiście przypomnę sobie, jak tylko skończę nagrywać ten filmik, a nie mam teraz przy sobie notatek. W każdym razie początkowa walka, m, którą wszyscy widzieli na trailerze, ona też wygląda bardzo fajnie. Oczywiście, nawiązując znowu do tej początkowej walki, też jest, finał jest jej kretyński. I ta, to, jak ona tam została sfinalizowana i że na, nasze, co się stało z naszą bohaterką.
Ale nie chcę Wam tu spoilerować, więc nie będę do tego nawiązywał. Więc walka, choć nie rozumiem, dlaczego Jedi znają sztuki walki i jaki jest tym sens, dlaczego się tego uczyli, ale okej, i to wygląda naprawdę fajnie. I niektóre lokacje. Niektóre lokacje wyglądają znowu jak sto pięćdziesiąty czwarty świat Star Treka, czyli kompletnie niewiarygodnie, po prostu mamy jakąś tam wariację na temat jakiegoś elementu Ziemi i kompletnie nieprzekonującą kulturę, która ma się objawić nam w strojach i w wyglądzie chodzących tam ludzi, co jest kompletnie nieprzekonujące, ale na to nie cierpi, nie cierpią tylko Gwiezdne Wojny. Większość S F generalnie, które prezentuje różne kosmiczne światy, różne kosmiczne, kosmiczne cywilizacje uniwersa, cierpi na to, że one są niewiarygodne w takiej podstawowej warstwie wizualnej. Ale też inne lokacje, gdzie właśnie nie mamy cywilizacji, a mamy jakieś przestrzenie, lasy, drzewa, góry, to wygląda fajnie. I tam naprawdę czułem taki powrót do Gwiezdnych Wojen. Tam były takie momenty, że mm, to fajnie wygląda, więc w wielu momentach ten film fajnie wygląda, ten serial fajnie wygląda. Jeszcze jeden zarzut, być może to się zmieni, ale póki co obrazujemy, pracujemy na małych lokacjach, w związku z tym niewiele, właściwie to marginalne są momenty, kiedy moglibyśmy zobaczyć ten High Republic, czyli jakieś duże miasto, dużą przestrzeń, ale ucywilizowaną, żeby zobaczyć, jak inaczej wyglądała Republika te ponad sto lat wcześniej przed prequelami. Bo w strojach, w urządzeniach, tam zmiana jest niewielka i tak naprawdę można by powiedzieć, że tu się nie czuje, że to jest zupełnie inny fragment czasowy. Tu póki co brak znanych nazwisk, postaci, sytuacji, zdarzeń i dlatego mamy odczucie, że to jest zupełnie nowa historia. No bo jednak to jest sto lat wcześniej, ale e, jeśli chodzi o to, jak ten film wygląda, jak ten serial wygląda, to nie czuć, że to jest zupełnie inny okres czasowy. I ja wiem, że generalnie rozwój technologiczny w Gwiezdnych Wojnach postępuje bardzo, bardzo, bardzo wolno i to raczej są przypadki, a nie pędzi na łeb na szyję, tak jak w naszej cywilizacji. W związku z tym to, że coś wyglądało statki tak samo przez czterdzieści pięćdziesiąt lat, czy tam ewentualnie kolor skrzydeł się zmienił, nie jest wielką nowością dla Gwiezdnych Wojen. I ostatnia rzecz, o której Wam chcę powiedzieć, odnosząc się niejako do tych oczekiwań i tej agendy, którą to ponoć ten serial miał nam wnosić i narzucać i w oczy kłuć, poprawnością polityczną, równością i tak dalej, i tak dalej. Muszę Wam powiedzieć, że ja na razie tego nie odczuwam. Szczególnie w tych pierwszych dwóch odcinkach naprawdę nie czuć tego, że za twórcami, tak dla twórców czy twórczyń, bo kobieta jest główną showrunnerką, że dla twórczyń najważniejsze była, najważniejsze było przesłanie i tak dalej. Tak, no to większość głównych bohaterów, bohaterek to są kobiety, ale nie tak, żeby tam mężczyzn nie było, no nie przesadzajmy. Nie czuję w tej chwili tego. Tak, kontrowersyjny może być ten trzeci odcinek, ale właśnie wydaje mi się, że to, bo w trzecim odcinku otrzymujemy te wiedźmy. Natomiast y, dla mnie on nie był kontrowersyjny, bo ja się nie pierwszy raz spotkałem z koncepcją Gwiezdnych Wojen, tak jakby nie znam jej dokładnie, Gwiezdnych Wojen, brawo, koncepcją wiedźm.
Nie znam jej dokładnie tej koncepcji, ale wydaje mi się, że tutaj akurat serial w tą koncepcji niczego nowego nie wymyślił, bo otrzymaliśmy ją już w Clone Warsach Gwiezdnowojnowych wiele, wiele lat temu. I wydaje mi się, że to plemię, zakon tych wiedźm był skonstruowany już w ten sam sposób wiele lat temu. Więc to, że tutaj jest tak przedstawiony, nie stanowi dla mnie żadnego szoku, ani nie, nie widzę w tym jakiegoś ukrytych motywacji twórczyń. Co będzie dalej, to zobaczymy. W podsumowaniu, bo dużo się rozgadałem jak na trzy, trzy odcinki raptem, więc w podsumowaniu. Na razie niskie stany średnie. Są te dwa plusy, czyli czasami jak ten serial wygląda w lokacjach i sceny walki o dziwo. Są minusy, czyli bardzo głupie postacie i drętwe postacie, denerwujące postacie, za wyjątkiem tak naprawdę Mistrza Sola, tak mi się wydaje. Eee, oprócz tego naprawdę głupoty w fabule. I nie jest to duży plus w tym sensie, że, że no nie jest tragicznie z tymi głupotami, no ale są. I to, że w innych serialach też są na, na takim samym poziomie, to nie jest żadne wytłumaczenie. I wydaje mi się, że ja wiem, w jaką stronę będzie szła fabuła i jak to się wszystko skończy. Jest oczywiście tam gdzieś w tle jakiś zły lub zła, nie wiadomo, e, który nam przez moment został zajawiony, zajawiany i który nam zaprezentował swoją wypowiedź w sposób tak kuriozalny. I ten monolog jest po prostu, kto go wymyślił? Po prostu ból głowy, kiedy się tego słucha. Dobra, słuchajcie, nie przedłużając, bo przez tego długi materiał, tak jakby pełnoprawna recenzja, o czym ja będę mówił, jak się te wszystkie odcinki skończą. Ale miło mi się z Wami rozmawia. Mimo wszystko kończmy. Zatem zapraszam na inne materiały na moim kanale. Zapraszam albo na podsumowanie, albo kolejny, kolejnych odcinków lub całości, która na pewno na kanale będzie. No i najważniejsze, tradycyjnie, trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć!